Cześć, z tej strony EnnekPL, witam was w kolejnym odcinku z serii Adventure Tech Solo. W tym odcinku, tak jak mówiłem, zajmiemy się dalej faremkami, znaczy już ukończymy te faremki. Mam nadzieję, że jakieś tory ustawimy, cokolwiek zrobimy oraz co? Oraz chciałem zrobić jeszcze jedną rzecz. Zamawianie, szybkie zamawianie i odbieranie itemów, tak żebym ja miał podręcznie. Otóż będziemy potrzebowali Remote Order Logistic Pipe. O, jest tylko. Dobra, weźmy więc jedną. I musimy sobie też zrobić Remote Order. Więc potrzebujemy dwóch diamentowych kół, które zrobimy w ten sposób i otrzymujemy Remote Order. I teraz tak, czekajcie. Ja mam gdzieś może... A lapis mam w systemie, dobra. I tak, w tym przypadku, jeżeli zniszczymy to, postawimy tutaj naszą rurkę, Remote Order. Tak. I teraz, mając w ręce, łączymy, znaczy Remote Order, łączymy to z rurą. Connection jest. I zobaczcie, mam dostęp zdalny do systemu, tylko że teraz tak. Co ja potrzebowałem? Lapis przynajmniej, lapis. Dobra, niech będzie jedna sztuka lapisu. I teraz tak, zniszczymy sobie tą skrzynię. Bo ona nam tu nie będzie teraz potrzebna, a będzie nam potrzebny Ender Chest, do którego... Oj, za nisko. Do którego podpiemy sobie kolor. Pach. Teraz potrzebujemy Ender Pouch. Ender Pouch craftujemy w... O Jezus. Proszę mi to. W ten sposób. Jeszcze trochę skóry nazbierać. Ja mam ten Startcrafta, te nożyce i krowy mogę golić, więc wystarczy wyjść i pogolić i będzie, nie? Ale co? Bierzemy taki Ender Pouch, Shift click, Shift prawy i mamy zaznaczony. My już mamy dostęp do tej skrzyni. No. Czyli tak, skrzynia odbiorcza z zamówieniami i skrzynia zwykła. To jest nasz sorting, rura z sortingu. Pamiętacie? Pamiętacie, musicie pamiętać. Więc jeżeli cokolwiek wrzucę tutaj na przykład, przykładowo, czego mógłbym się tu pozbyć w obecnej chwili. Dobra. Gdzie jabłka od razu znikają. Chcę zamówić sobie Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Magma cream na pewno nie. O, wełny. 3 sztuki wełny. Otwieramy tą i mamy już 3 wełny. Nie muszę tu nigdzie podchodzić. Bo jak widzicie, połączone jest i możemy odbierać. Tak więc tak to się robi. Mając dostęp szybki do wszystkiego. Dobra, gdy mam już ten dostęp, to może być sobie tu. Idziemy zrobić, bo to potrzebował sporo torów. I chciałem sobie pierw zautomatyzować. Zautomatyzować, znaczy nie, no tak mniej więcej wytwarzanie torów. Jak bym chciał to zrobić? Mianowicie za pomocą Liquid Crafter. Craftujemy sobie to dziadostwo w taki sposób. Widzicie? A to nie jest to. No to się zawsze przetwarza. Liquidacty, pneumatic, tak dalej, tak dalej. Jest może, nie wiem, jest przydatne w każdym razie. Teraz tak, ja sobie tu zrobię dojście. Już za głęboko. Tak, z tym, że w to miejsce już na pewno pójdzie dźwignia odpalona, dźwignia odpalona i dźwignia odpalona. Teraz weźmiemy sobie liquidakty i przeciągniemy tu. Tu też mianowicie tak samo zrobimy. I tu też. Ja sobie to deskami później przykryję. Teraz na górze postawimy Liquid Craft. Więc musimy otworzyć rury. No i z dołu nie zbierasz? Oh. This is not nice. No nie. Ta dźwignia jest nieprzełączona. Co racja, to racja. On. On. Tu otworzymy i tu otworzymy. Jest otwarte, jest otwarte. Teraz mamy dostęp. Co potrzebujemy? Ustawić receptę. Recepta wygląda w ten sposób.
I teraz dostarczając mu sygnał redstone, będziemy mogli tworzyć nasze wooden tile. To jest właśnie to. Wooden tile, bo nie chce mi się tego ręcznie w ogóle robić. Gdzie ja mam w ogóle? Może przykryję. Nie, kawerki miałem tam. Chcę to od razu ładnie przykryć. Żeby wyglądało tak po ludzku, chociaż ta ilość będzie lepsza. Lubię, jak jest ładnie. Popatrzcie, pach, nic nie widać. Wszystko jest ok. Później to sobie możemy jeszcze ładniej zautomatyzować za pomocą Logistic Pipe, zamawiając odpowiednią ilość. Ale popatrzcie, teraz jak dostarczę sygnał redstone, pach, mam. Wiecie, 3 wooden tile. Wiecie co? Ja bym to zrobił na chwilę obecną. Może w ten sposób. Przycisk. I to też powinno funkcjonować. Tak jest, funkcjonuje. A, tylko tak, podprowadzić uzupełnianie drewna jakoś. Może z tej mańki, czy z tej. A jakoś sobie to zrobimy. Powinno działać. Dobra, drewna się narobiło, więc jak najbardziej. Zróbmy kilka tych. Żeby było na zapas. O, mi się nie schowa. Za mało mam miejsca, dobra. Ciach, prach, pach i pach. Coś jeszcze, moi drodzy? To jeszcze. O, mógłbym tu jeszcze takiego tanka zrobić ewentualnie, żeby przechowywać. Ale myślę, że tu wszystko już powstało. Tu jeszcze jest miejsce, tu jeszcze jest miejsce. Trochę denerwujące może być to, że tak powoli przycisk działa. Trochę ich będziemy potrzebować, no bo ja potrzebuję ze dwa staki. Jest 12.
Mamy wooden tile. Skoczmy zobaczyć, ile torów zrobimy. I przy okazji weźmie się sadzonki. W chwili obecnej nie mam żadnych innych sadzonek, takich jak ziemniaki, marchewki itd., itd. Jeżeli ktoś gra na tej mapie, na tym seedzie, prosiłbym o podanie. Jeżeli wiecie, gdzie jest jakaś wioska, prosiłbym o podanie namiarów na wiochę. Dobra, mamy 40 sztuk, a więc spróbujmy. 32, 64. Dobra, nie jest tak źle. Kurde, ja mam syfu wszędzie. To może zostawię tutaj. Dirt też mi do czego niepotrzebny, to też niepotrzebne. Uff, miejsca na nic nie ma. Dobra. W każdym bądź razie sadzonki miałem zabrać. Aha, i wiecie co? Zrobię sobie jeszcze jedną rzecz. Co do tamtych buszy. Tamte busze też gdzieś mam popchane, tylko... A, tu są. Tu są busze, będę potrzebował 9 buszy. O, deski to już są. To na razie zostawię. Weźmiemy na razie te seedy. Te seedy oraz wełna. Wełna nam się jak najbardziej przyda. Czy ja wziąłem wszystko, co potrzeba? Aha, nie zrobiłem. Potrzebował zrobić śrubowkręt. Jak ja nienawidzę nie mieć miejsca. A więc zróbmy... A, tu nie ma miejsca, to... Patyczki. Więcej mi nie potrzeba. Kurde, 4 deski, dobra, pozbędę się ich. O, mi to niepotrzebne teraz, a teraz potrzebuję zrobić tak. Tak, tak. Mam nadzieję, że dobrze robię. No, to było tu, wyżej. O! Śrubokręt z Imibis. I teraz co potrzebuję? Potrzebuję timer.
Timer, żelazo, pochodnia, pochodnia. Gdzie się miałem? No nic nie mam. Nic się nie dzieje. Pochodnie. Pochodnia. No to mam jeszcze redstone. I what the fuck tam jeszcze było? Żelastwo. Little bit of iron. Dwa timery. Dwie sztuki. State cele. RS latacz. Wiecie co, ja sobie to szybko pokraftuję i zaraz do was wracam. Od razu wam powiem co i jak i gdzie. No i dobra, jestem przy okazji, jak już idę tędy, chcę pozbyć się tych trochę torów. A więc nastawiam ich trochę po drodze. Jeszcze będziemy musieli skraftować kolejkę oraz dwa chest karty, żeby to się wszystko mieściło. W tym miejscu będą inne tory. Nie w to, to. Tu będzie szło w tak. Tak bym to zrobił. Ale tam się potem pozamienia. Dobra, bo tu będą te tory skrzyżowane. Jeżeli sobie piszemy track, a potrzebować te tory switch track, standard rail. No dobra. A będziemy w stanie zrobić. Dobra, ja sobie porobię te tory, które potrzebuję, chociaż zanim porobię te tory, chcę tutaj zrobić. Bo tak jak powiedziałem, tutaj będą te busze. Busze. Najpierw posadźmy busz. Ale nie ma miejsca. Tak, ja nie chcę. Teraz właściwość harwesterów się trochę zmieniła. Mianowicie, zaraz wam wszystko powiem. Ścinają one tylko jeden poziom.
Chyba że mu się da. Nie, nie testowałem, czy działa z upgrade. Chociaż nie, nie działa. Może i działa. Nie wiem. Nie testowałem, szczerze mówiąc. Ja mam może jakiś bone meal mam przy sobie? Jakiś mob drop? Nope. Nope, jak nope. Trudno. W każdym razie one sobie tu urosną, one będą rosły, dorastać i tak dalej, i tak dalej. Jak one wyrosną, ja nie chcę, żeby te harvestery cały czas pracowały. Dlatego też skraftowałem dwa state celle. Nie, to nie. To był komponent do timer oraz not gate. Not gate standardowo, oh the fuck. Tu pójdzie. Z kolei timer pójdzie tu. Not timer state cell tu. Trzecie sobie muszę obrócić. Po to mi był do skraftowania screwdriver. A więc do góry i w ten sposób. Timer ustawiamy na, dajmy 40 sekund. To będzie tak. I w ten sposób, popatrzcie, jeżeli timer, no może trochę szybciej, da sygnał przez ten czas, przez 11 sekund, tu będzie sygnał, dzięki czemu nasz harvester nie będzie w stanie idle. Teraz to zobaczycie. O. Widzicie? On teraz nie powinien być w stanie idle. Aha, dobra. Wiem, czemu nie jest. Bo tu dźwignia jest położona. A więc sprawdźmy. Pach. No i nie jest w stanie idle przez 10 sekund. Dojdzie. W sumie zajmijmy mu sekundę. Tak, i już jest w stanie idle. To też. Tutaj damy jakieś 2 minuty. Albo nawet 3. Nie wiem, ile czasu to rośnie. Dobra, 250 niech będzie. I to samo musimy zrobić z tej strony. Czyli not gate. Chcę sobie od razu miejsca narobić. Not gate później. Timer poleci z tej strony.
Oczywiście powyłączę, że nie miało efektu na rury. Tu też z shiftem, jak widzicie, i znikają te strony i działa tylko ta jedna pionowa. Tak ustawiamy. Dobra, state cell. O nie, nie ta bramka. State cell. Tylko 50. Puch. I tu 10 sekund. Muszę sprawdzić tylko, czy działa. No dawaj, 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 dawaj. Och, jak brzydko. Gdzie jest ja mam klucz? Tu ja mam klucz. Już myślę, że dzisiaj wam udostępnię save'a, żebyście sobie mogli sprawdzić, potestować. Tak jest. No i tam też jest dźwignia. Czyli działa. Zwiększamy na 250. 250. O to chodzi, żeby straty w energii nie mieć. Ok. Coś mam jakieś małe lagi. Nie wiem skąd. Nieważne. Albo czekajcie, ogarnę to i zaraz jestem. O, jak widzicie, craftować teraz będę Advanced Rail. Które musimy właśnie w ten sposób. Aż stack złota, no szkoda, no ale cóż. Jak trzeba, to trzeba. Advanced Rail, gdyż chcę zrobić track holding, pressure plate, to mam, to mam. To sobie zrobię. Raz, dwa. Patyki, patyki. Zróbmy kilka desek. Patyki. Redstone. 4, a na przyszłość zrobię. A więc. Gdzie ja mam pochodnie? Tu mam pochodnie. Tego wszystkiego tyle trzeba. Stone i redstone. Nie, jak to było? Pamięć kiepską.
Róbmy kilka na przyszłość. Plate. Też na przyszłość. Tylko tej przyszłości tutaj nie widzę, bo nie mam nigdzie miejsca. Okej. Jak tam raile? Raile mają się dobrze, z tym, że nie ma miejsca nigdzie. Dobra, ten barwnik. A więc będzie tak, tak. No, tylko na jednym mi zależy. I repeater. Też w sumie zrobię razy dwa, będzie na przyszłość, od razu będę miał miejsce. Dobra, 32. Jest dobrze, posortujmy. Dobra. Uuu, za dużo narobił. Więcej mi naprawdę nie potrzeba. Dobra, na razie wrzućmy to tu, powrzuca to wszystko do crate'a. Ale trudno. Przynajmniej mamy do tego dostęp. To, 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 to. Oraz, dobra. Oraz sobie mam wszystko. Poza jedzeniem, poziomem jedzenia. I teraz tak, bo unloader mam już zrobiony. Tylko tak, ja go na razie postawię tu, bo nie chcę wszystkiego rurami łączyć. Tylko tak, weźmy te tory. Tu, tu. Niech będzie. Teraz możemy sobie zamienić. O, nie to. Panie. Tak, pociąg wjeżdżając tędy będzie zawijał i wyjeżdżał tędy, a więc jest dobrze. No to tutaj sobie zrobimy loadera, który mam gdzieś tam w skrzyni. Już gotowego oczywiście. Ale będzie fajnie. Te krzaki sobie rosną i one będą harwestowane. Ups. Będą wyrzucane. Dopóki nie ustawię defaulta. Tymczasowo ustawię, żeby był. O, wow.
W każdym razie, wracając do unloader. Zwieńczeniem będzie nasza ciufcia, która będzie ciuch ciuch robiła i zapieprzała, zabierała wszystko, co potrzebujemy. Tak, zróbmy to tak. Holding, rail. Tu sobie miejsce zróbmy. I nie pamiętam, czy to działa, nie sprawdzałem. Ale jeśli tak zadziała, to jesteśmy... O, od razu się przerobi. Nice. Powinno przerzucić. W każdym razie all. Później pozaznaczamy, jakie wózki. Tu mamy zrobione. Holding trucka na pewno będę musiał dać tutaj. W to miejsce, z tym, że tutaj ustawimy all transfer stock excess all manual. Zostawmy w tym trybie. To nie ma żadnej różnicy. No i tu truck. I tu rzecz jasna, oczywista. Te nasze tory zakręcane. To nie skręci. Obróci, nie obróci. O właśnie. Tak. Pojedzie tędy, tędy, tu zawinie. No trudno. Zdemontujemy je i zrobimy trochę dłuższą drogę. Tu bym jeszcze te zamienił na dyski, żeby było ładnie, po prostu dla wyglądu. Dobra, tu się powinien stworzyć teraz zakręt. Jest ładnie i jest. Dobra, schemat podróżowania ciufci już powinien być. Fajki. Tylko teraz tak, musimy skraftować, o ile mamy żelazo jeszcze. Mamy żelazo. Karta. A nawet dwa. Karta, chest. Dobra, jedna skrzynia jest.
Jeden chest card jest. Drewno. Poproszę drewno. Tyle starczy. Starczy. I starczy. Dobra, te wózki, żeby mi tu nie bruździły, na razie wrzucę na tory, bo jeszcze będę potrzebował crowbar, żeby zlinkować się ze sobą. I ciufajka. Ciufajka jest najdroższa, jeśli chodzi o crafting. Mianowicie... Zobaczmy. Lokomotyw. Tak jest. Dobra. Damy radę. Iron barsy.